O, chciałem powiedzieć, że też na serwerze, a M R K L też.
Słaby komputer, musisz lepszy kupić.
A ty mikrofon.
Nie, bo miałem złożonego.
Co miałeś złożonego?
Mikrofon mam złożony.
Co to to kurde za mikrofon?
To go rozłóż.
No, jak masz e, w słuchawkach takiego e, podnoszony, opuszczony, no się wyciągany i...
Co ci się podnosi w słuchawkach? Wy, ty prostata?
No, wyciągany mikrofon ze słuchanek, ze słuchawek, kurwa.
No to go wyciągnij.
Nie mogę się wysłowić.
A
To co, mikrofon ci staje?
Ja pierdzielę.
Staje ci i opada, tak? Wtedy chowasz.
No, no, zależy jak pójdą, czy nie?
Czyli teraz musisz wstać, żebyś mógł mówić pełnoprawnie?
A ten mikrofon masz teraz w buzi?
No, musi jakoś wstać.
Smaczne, taki plastikowy.
Smaczny jest. Ta gąbka jest smaczna, ona ten cały kurz zbiera.
Mm. Niam, niam.
<laughs> O, Halka dziecko też się śmieje. <laughs> Spoko.
O smaku czekoladowym.
To nie wiem, gdzie to miałeś. Ja też siebie dawno nie widziałem, nie podchodzę do luster, bo pękają na mój widok.
Dlaczego ranny jesteś? M R K L.
E, spadłem z dachu.
A nie chcę ci psuć zabawy, weź.
Czyżby Kamiko był?
Tak, na pewno, że nie. O, Hulk, znowu chcesz coś odwalić? No, dawaj.
Kamika niewinny jest tak. Chciałem info na T S podać, ale coś nie...
No nie! To nie ja!
Mówisz, że info na T S-ie, tak?
Tak, on takie, takie rzeczy robi.
Mm.
Chcesz nagranie?
Jak serio chcesz, to mogę wysłać.
<laughs>
O, odładował się.
Tak, zupełnie sam.
<laughs> Szkoda.
O Jezu, jak to zabrzmiało.
To karotką bana dostał.
Cześć Bona.
Karotka miał bana?
Nie miałem bana?
Nie.
Nie. To jest... Ja nie pamiętam, kto miał na perma, nie? Przy większości banów będę pytał wytyfy.
O, Kappa Thompson.
Kappa, przypominam, że ci mogę w trzy sekundy przywrócić tego bana. Zobaczymy, Kappa, czy to będzie twój czwarty perm.
Au, dostałem zapki, przeżyłem.
A gdzie jest zdrajca w ogóle?
Pod mostem.
<laughs> Zdrajca pod mostem.
Zabiłem zdrajcę. Tego, Holiego to jak kto nie zabije, jak tylko mógł. Bo tylko mógł ma tyle szczęścia, żeby Holiego zabić.
Czuję się urażony i zarazem szczęśliwy w jednym.
Dzień dobry.
No to banik, dziękujemy.
No, ale zdrajcę, ale zdrajcę ponoć lepiej sprawdzić, nie?
Co tam Kappa Thompson u ciebie słychać?
No nie wiem, zaraz bana wyrywam.
Zaraz, możemy teraz.
A, czyli teraz jednak.
Po co czekać?
Skoro prosi.
Ty czemu on się na czerwono świeci?
To jest ostrzeżenie dla ciebie.
Kiedy on tego perma dostał?
Oj, dawno, <laughs> dawno, definitywnie.
Czyli...
Czyli nie pamiętam. To są jedne z tych permów, które nie pamiętam.
Czyli postacie czerwono mnie gonią.
Dobra, was jest trochę za dużo.
O.
dziewiętnaście graczy i każdy mówi. To jest chyba najgorsza rzecz. Jest dziewiętnaście i cisza, to jest okej. Nie umiem wchodzić po drabince.
Nie, czekaj.
No byłeś obi... <laughs> Przepraszam.
Ale się biją po pysku.
O, Maro idealnie. Stój wyżej wszystkie bronie. Maro jest D T. Nie wiem, czy to było konieczne. Robimy ci gębek w kąciku. Pod szafą. Ściągaj swoje najlepsze spodnie i zakładaj inne.
Poczekaj, bo tu, tu, tu zdrajca biegnie, ten jest zdrajcą.
To jest dwóch. <laughs> Ale bania.
o, o, Ten, ten, ja ci mówię, że ten.
Ten, że który, bo ich jest dwóch.
no Ten, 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 ten. No, mówiłem.
A ten, ten. No to ten, ten. Jakby ktoś się dziwił, czemu może ktoś mówić, to pamiętajcie, ranga admin i ranga V P Light. Tak, żeby nie było nie do pomówienia. Ziup.
Coś się stało? siedemnasta? Co jest?
No po co tam strzelałeś w ogóle?
Nie no, coraz więcej graczy. Wali śmiało.
W sprawie optymalizacji serwera.
On się trzyma dobrze.
Hulk nie goni mnie.
No ja tu widzę, że coś mi tu lata tak bardzo dużo.
On się czuje dobrze z tym czerwonym S V.
A latają mi na przykład F P S-y. Wyścigi, wyścigi się bawią.
A. Nie wiem, czy ja to wina pewnie osoby, która robiła tą mapę.
A tam nie wiem, ja mam trzysta, jest okej. Czasami dwieście, więc...
No teraz mam trzysta, ale nagle mam dziewięćdziesiąt. I to
w którą stronę się w którą stronę się patrzysz, bo to jest good question.
Kappa Thompson na
No tak niekoniecznie.
Ale ktoś paniec sprzedał.
To nie jest Kappa Thompson.
Nie sprawdził.
No optymalizacja ma wadę. Coś za coś.
Istnieje szansa, że ta optymalizacja ma małe wady.
Nie do końca małe.
Cieszę się z tego, co mam i nie przeszkadza.
M R K L, zobacz P W.
Oh shit. Here we go again.
Nie.
O, wow.
No
Teleportowało mnie.
Musiałeś zerknąć. Dawaj, dawaj go z noża! Dobrze!
Zabiłem zdrajcę, Hulk był.
No, ja go zabiłem też.
Ja go zabiłem.
Ale ja strzelałem do niego.
Debilem.
Hulk mówię na T-Voice, nie zwal tego. Hulk mówię na T-Voice, nie zwal tego, ty dwa razy giniesz. Jak tak wolno? Ile ty w jednym meczu możesz zginąć razu, no?
Na twoich oczach respi Hulka, ty do mnie walisz
Ja nie widziałem go, nie widziałem Hulka. Widziałem
Jak możesz Hulka nie widzieć? No trudno go nie widzieć.
Hulk, trzy razy cię zrespiłem, mówię na T-Voice, nie zwal tego, a ty trzy razy.
Bo pisałem do Domana, okej?
No to po co widzisz, że respię chłopa?
Pięć zdrajców, jasna dupa.
mały, taki młody, nie widać go w ogóle.
sto pięćdziesiąt K G.
Że kilo?
Widziałem tylko jak on strzelał.
Mateo było.
Co za mało dałem?
W domku dużo zdrajców widzę. Bardzo śmieszne.
Co tam?
Cześć.
Uuu, czterech zdrajców tam w domku jest.
Jesteś pewien, że jesteśmy wszyscy?
Pięć zdrajców, O nie. Pięć zdrajców.
Bolson na moje.
Ja nie jestem Alex.
Ale to nie jego wina, tylko...
Wiem, ja wiem.
Nie będę mówił co ja.
E, albo crash serwera, albo to, <laughs> wybierajcie.
Sprawdź go.
No ja już sprawdziłem Bolsona, nie mogę.
Ale go sprawdź.
Ale sprawdziłem Bolsona, to nie mam jak już.
No już,
Nie, do niego strzelam.
Dobra, dobra.
Doman niestety niewinny, więc... O kurde.
Nie.
Przyzwyczajenie. Jestem slow jak Hulk. O, o, o.
Nie, gdzie ty go wyrzuciłeś?
Jeszcze nigdzie.
Śmieci.
To śmieci.
No i zabicie niewinnego jest mi dziesięć karmy, czy mi się wydaje?
Minus pięć.
A miałem sto dziewięć i miałem stówkę potem, także nie wiem.
O ilu zabiłeś tych niewinnych?
Jednego tylko niewinnego zabiłem.
No, no, no.
A może jednego detektywa?
Nie, nie, nie. Mi dziesięć karmy zjadło, tak o. For fun.
Aha. Utrudnienia po prostu do tryhardów.
Przecież masz sto siedem.
Jak tam panowie
Po co walić do mnie będą głupia.
Kamiko, ty ślepoto.
Był?
Cicho, M R.
Nie. Doman niewinny. Doman niewinny.
<laughs> Nie wierzę.
O nie.
O to ci chodziło, że jestem ślepy?
<laughs> Tam siedział.
Ja kupiłem sobie po prostu decoya, ale tak nie zwróciłem za bardzo uwagi. Bo się zestresowałem.
Czemu Zeus zabiera obrażenia?
Nie zabiera, tylko się zbugował i strzela z broni.
Uuu.
Jasne, jasne.
Powiedz, że masz cheaty i...
A, bo ja sprawdziłem ziomka i go obiłem za trzydzieści dziewięć, tam dwadzieścia dziewięć.
Tak, ale to z...
To długo trzymasz ten lewy przycisk.
To Na pierwszą broń od razu.
Ja myślałem, że to jest takie zaplanowane, żeby ułatwić trochę.
<laughs> Naturalna selekcja.
Zabiłem zdrajcę, co tam chodzi?
Zombie!
Taktyczne spadanko.
Mam ją.
Jak? Co jest? Ej no. Dlaczego?
Hulk jest niewinny.
Chodź tu.
No to doszedłem prawie.
Wskoczyłem tu za... O. Weźmy tam z powrotem. Weź, ja tam biznes już chciałem robić.
<laughs> Biznes.
Czarny rynek.
Miałem za P S C powiedzieć im, jak tam wejść.
Eee.
Kto jest na tyle mądry, żeby paki podstawiać? Amiko?
Nie, znudziły mi się, słabe są. Straciły swoją wartość.
A tak on był.
On był zamachowcem tylko. Nikogo pewnie nie zabił, nie?
Zabiłem osoby.
Ale...
Tak, bo ja podniosłem swoją bombę i zabiłeś mnie i tego, detektywa.
I jeszcze zabiłem sobie kolejną bombą.
Nowy sezon ka Casino Life.
Ej, Kefir, nowy sezon teraz to tak codziennie będzie. Nowy sezon teraz tak codziennie będzie.
Co? Ja.
Więcej
No i się przyzwyczaj do tego Kefir.
Miała, miała. Ale się nie mieszczą.
O kurde.
Już niektórych i tak wywala za slot.
Przykre, ale ty ja specjalnie ladna, żeby zrobić komuś dla ciebie.
No jeszcze z... Hulk zajmuje dwa sloty faktycznie.
Tylko dwa?
Wciągnął powietrze.
Tak.
Wiesz, bo nowy sezon to nowy Hulk wciągnął powietrze. Kappa, chodź tu. O kurde.
Weź, weź.
A bo ty masz ten celownik do dupy, wsadź go. Dobrze, Kappa, dobrze.
O Boże. Weź, bo się wystraszyłem.
Kappa przez szybę, szybko.
Ten celownik jest dobry.
O P.
Romeo i Juliet.
O, Kefir wyszedł.
Kefirek nie wytrzymał presji. dziewiętnastu osób.
Fobia chyba społeczna.
Klaustrofobia.
Nie wytrzymał, że Hulk zajmuje dwa sloty.
Kurde, powietrze też pewnie zajmujesz. Co jest? Karotka.
Bo mogę.
Ukradłeś.
Inaczej byś zginął. Inaczej byś zginął, musiałem.
Doman?
Co ty, W K jesteś? <laughs> Powinieneś powiedzieć, nic nie widziałeś. I zniknąć za zasłoną. Dobra kochani, zróbmy tutaj koniec odcinka. Jest on troszeczkę sporo po czasie, tak z dwa tygodnie zgaduję, tydzień, już nie wiem kiedy go wrzucę dla pewności, wolę tak powiedzieć. Więc to był początek nowego sezonu, który się zaczął na początku lipca. Jeżeli sami chcecie wejść na ten serwer, I P macie w opisie, jak pod każdym odcinkiem T T T. A ja wam dziękuję za oglądanie, jeżeli się spodobało, wiecie co robić, a my widzimy się już w następnym odcinku, tak więc na razie, cześć!